Cześć, dzisiaj będzie test zdrapki świąteczne odliczenie z 25 zł z numerem czwartym. Numer czwarty przetestujemy w tej zdrapce, a więc mój wkład to jest 25 zł. Tak więc szukamy prezentu, a najlepiej prezentów. Pierwsze okienko trąbka, drugie aniołek, trzecie skrzat, czwarte sanie, piąte i mamy prezent. Super! Ale apetyt rośnie w miarę jedzenia, szukamy dalej. Łyżwa, stroik, ósme okienko kominek, dziewiąty renifer, dziesiąty lisak, 11. piernik, 12. czapka, no i trzynastka kolejna, bełcie ciuchcia, czternastka bełcie dzwonek, a piętnastka co nam przyniesie? Choineczka, która nam i tak nic nie daje. No i gwiazdka, świeca, 18 numerek kożuch, 19 kartka, 20 sople, 21 szyszka, kula, przedostatni to rękawica, ale żeby tutaj nie zepsuć kontrolnych, to potem zostawię najpierw tutaj ten prezent, ile on wynosi. Sprawdzamy. 25 zł. I tutaj, czy będzie kolejny prezent? Nie, bo mamy skarpetę. I widzicie, tutaj już odkryła litera M, a większość pamięta, że to jest 25 zł MMM kontrolne. No i to by nie było żadnego fanu z odkrywania tego prezentu. Także co, trzymajcie się cieplutko, test zaliczony, zdrapki świąteczne odliczenie z numerem czwartym. To pa!